Moi drodzy, już dwudziesty drugi dzień grudnia, już pojutrze Wigilia. I znowu kolejny refren, który może się okazać dla kogoś powtórzeniem refleksji, które już mieliśmy, bo dzisiejszy refren brzmi: całym swym sercem raduję się w Panu. Nie bez powodu trzecia niedziela była niedzielą Gaudete, radości. Ta tajemnica radości ciągle wraca i można ją odczytywać na bardzo wiele różnych sposobów, tak jak starałem się w niedzielę o tym mówić. Radość, która jest spełnieniem tych wszystkich nadziei, oto jest. Dziecko się narodziło. Patrząc na ten obraz dziecka. Całym swym sercem raduję się w Panu. Oczywiście stajemy właśnie wobec chociażby tej tajemnicy i refleksji związanej z określeniem całym sercem, swym sercem. Ale chciałbym tutaj, abyśmy jako swoisty znowu klucz przywołali tym razem dwa owoce Ducha Świętego: łagodność i opanowanie. O łagodności żeśmy wspominali w poprzednim tygodniu, o Bogu, który jest łagodny i łaskawy. I wtedy przekonywaliśmy się i tłumaczyłem, że łagodność to jest ten wyjątkowy moment, ten obraz, ten znak Boga, który zaprasza, który zachęca, który sprawia, że człowiek nie chce dystansu, że człowiek szuka bliskości. Łagodny. Jest ktoś, kto doceni moją godność. Jest ktoś, przy kim, przy jego blasku moja godność zaczyna jaśnieć. Łagodność i opanowanie. Bo ostatecznie uświadamiamy sobie, że właśnie Bóg stawia przed nami to, co jest dla nas ważne. Stawia przed nami to, co jesteśmy w stanie unieść i przeżyć. Ktoś kiedyś powiedział o jakimś człowieku, że on wierzył na miarę swojej wiary. Taka była jego ufność, taki był jego obraz. Ważne jest, żeby to uszanować. Bóg staje i mówi, szanuję to. Jestem łagodny. I staję przy Tobie również z tym owocem opanowania. Jestem gotowy czekać na owoce. Spokojnie, panujemy nad tą sprawą. To dzieło trwa, to dzieło się rozwija. Całym swym sercem raduję się w Panu. I tutaj znowu odwołując się do tajemnicy dzieciństwa, tego wszystkiego, co nowonarodzone dziecko niesie, przecież uświadamiamy sobie, jak ważne jest właśnie to wszystko, co niesie w sobie ten owoc łagodności. Znowu, jeszcze raz to powiem, kochane mamusie i tatusiowie, kiedy się nachylacie nad waszym dzieckiem, To przecież ono się uśmiecha, ono wie, że to są opiekunowie, to są stróżowie miłości i życia. Ja też już to wiem, że kiedy staję przy mamie, tacie, które, którzy trzymają na rękach małe dziecko, nie wyciągam ręki, za mało się znamy. Nie potrafi mnie rozpoznać jako kogoś, komu można zaufać, że jest łagodny. Nie wiadomo, co spotka. Kiedy się trochę poznamy, mogę pozwolić zapytać się, czy mogę udzielić błogosławieństwa, czyniąc znak krzyża na czole. Ale jednocześnie tutaj stajemy właśnie wobec tego wyjątkowego przesłania, które dzisiaj do nas dociera. Bóg staje i mówi: ofiarowałem Ci tyle darów, chronię, jestem obecny. To dzieło dalej trwa. Dostrzeż, że jestem. Dostrzeż, ile się już rozwinęło. Dostrzeż to wszystko, co może dalej być. Nie załamuj się, nie trać nadziei. Bez względu na to, co do ciebie dociera, bez względu na to, co mówią inni. Ja jestem. Niech to będzie tym darem, które wypełni całe twoje serce, bo to będzie tylko uświadamiało, czy przypominało, nie tylko w czasie modlitwy, nie tylko w czasie rorat, nie tylko w czasie takiego lub innego spotkania. Mam pewien odcinek, mam pewien etap, mam pewną przestrzeń, którą jestem gotowy dać. Nie. Całe. Niech całe serce, całe życie będzie wpisane i przeżyte z Bogiem.